No i dobrze, przed nami kolejne wywiady. Widzę, że tutaj trójka ochotników zameldowała się u mnie na kanapie. Przedstawicie mi się po kolei?
Olek.
Olek?
Szymon.
Kinga.
Jesteście z tego samego klubu, czy nie?
Tego samego.
Czyli z jakiego?
KS Ogniwo.
No dobra. Już pierwsze mecze za wami, jak tam nastroje? Udało się coś wygrać?
Tak.
Jeden mecz, dwa, trzy.
Więcej.
Więcej? Wszystkie wygrałeś?
No, tako.
No dobra, nikt nie spogląda tam w protokół, więc powiedz, przeszedłeś do kolejnej fazy.
Tak.
No dobra, czyli jak nastroje? Planujesz zająć miejsce tu na podium? Tu obok nas podium takie wielkie stoi.
Pewnie trzecie zajmę.
Skromnie trzecie w tym roku, tak? Bo to pierwszy twój turniej?
Nie. Piąty?
Piąty turniej? No dobra, nie, no to powiedz, że chociaż drugie miejsce.
Nie, pewnie na pewno trzecie.
Trzecie? No dobra, no trzecie już zaklepane w razie co? Trzecie miejsce już zaklepane, więc co? Ty pierwsze, rozumiem, czy drugie?
Też chyba trzecie, nie wiem.
Też trzecie? No dwóch trzecich nie będzie. No to będziecie musieli ze sobą walczyć. <laughs> A graliście ze sobą już wcześniej?
Nie.
Nie? Nie graliście. A, no to widzicie, to może będzie pierwsza okazja. A jak u ciebie poszło granie?
Nie wygrałam meczu, ale wygrałam jednego seta.
Aha. Aha, no i super. Jak dawno trenujesz tenisa stołowego?
O 2 lata.
2 lata.
2 lata? To chyba prosto z wózka zaczęłaś odbijać piłeczki, co?
Nie.
Nie, żartuję oczywiście. Czyli co, udało się coś tam wywalczyć, będzie miejsce, żeby poprawić się w następnej edycji.
Tak.
Ale jeszcze dzisiaj trochę grania, może uda się wygrać jakiś mecz.
Chyba tak.
Tak, no to chodzi. Ja w ciebie wierzę. Ja w ciebie wierzę, daj żółwika, na szczęście. Ode mnie też dostaniecie. Za te trzecie miejsce trzymam kciuki. Dziękujemy bardzo. Kogoś chcę pozdrowić?
Babcie.
Pozdrawiam babcię, całą rodzinę i
Całą rodzinę.
Wszystkie chomiki.
wszystkie chomiki pozdrawiamy. No nie, takich pozdrowień jeszcze nie było. Pozdrawiamy wszystkie chomiki, trzymajcie się. Dziękuję bardzo.